Moim i Państwa gościem jest Jacek Protas, eurodeputowany i szef warmińsko-mazurskich struktur Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Oficjalnie ruszyła kampania prezydencka. No, tymczasem kandydat Platformy, czyli prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski, zaliczył takie sondażowe spadki. Na początku stycznia mieliśmy opublikowane trzy sondaże przeprowadzone przez trzy ośrodki badania opinii publicznej, w których przewaga Rafała Trzaskowskiego nad Karolem Nawrockim spadła do zaledwie kilku punktów procentowych, choć wcześniej w badaniach prowadzonych przez te same sondażownie wynosiła kilkanaście punktów procentowych. To co się stało?
Po pierwsze to e, prawdziwe sondaże, sondaże takie wyborcze w tych wyborach prezydenckich zaczną się wtedy, kiedy poznamy całą listę, pełną listę kandydatów. W styczniu jeszcze jej nie mieliśmy i to były takie przymiarkowe sondaże, które, które tak naprawdę pokazywały no, dwie strony jakby sceny politycznej. Tak? Na tej, na tej stronie sceny politycznej, na której znajduje się również Rafał Trzaskowski czy, czy Platforma Obywatelska, nie było właściwie więcej kandydatów i, i to poparcie było znacznie wyższe niż, niż w tej chwili. Natomiast pojawili się nowi kandydaci, kandydaci Lewicy, jest pan, pan marszałek Hołownia.
W sumie nawet dwójka kandydatów lewicy, można powiedzieć.
No tak, tak. I w związku z tym, no wiadomo, że każdy tutaj ten swój kawałeczek tortu otrzyma. My od początku mówiliśmy, że, że to będzie kampania bardzo trudna, ale też będzie bardzo, te, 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 to, to poparcie będzie bardzo zbliżone, bo scenę polityczną mamy tak naprawdę w Polsce podzieloną na pół. I jakbyśmy na to nie spoglądali, to zliczając te, te, te poparcia kandydatów, kandydatów już dzisiaj Konfederacji, czy prawicowych kandydatów pana Nawrockiego i zliczając kandyd- poparcie dla kandydatów od Platformy Obywatelskiej na lewo, no to wyjdzie nam mniej więcej pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Więc wszystko przed nami. Kampania dopiero się zaczyna. My od początku, jeszcze raz to powtórzę, mówiliśmy, że będzie to bardzo zacięty bój i jesteśmy na niego przygotowani.
Jak pan myśli, druga tura będzie, nie będzie i kto będzie w drugiej turze? Trzaskowski i Nawrocki, czy jednak może być jakaś niespodzianka?
Druga tura oczywiście, że będzie w naszych warunkach, tak jak powiedziałem, kiedy ta, ta scena polityczna jest tak podzielona, a poza tym mamy bardzo dużo kandydatów, to druga tura jest nieunikniona i no, nie będę tutaj chyba jakiś oryginalny, jeśli, jeśli powiem, że, że wydaje się pewne, że w tej drugiej turze znajdą się, znajdzie się pan Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki.
Karol Nawrocki w ostatnich tygodniach dobrze mówił o kibicach. Można też odnieść wrażenie, że flirtował ze zwolennikami wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Lepiej od Rafała Trzaskowskiego czuje społeczne nastroje?
Czy wykorzystuje, wykorzystuje tą część elektoratu, którą może pozyskać, tak? Wiadomo, że elektorat PiSu, dzisiaj taki żelazny elektorat PiSu to około trzydzieści procent, ale trzydziestoma procentami się nie wygrywa wyborów, więc pan Nawrocki wyraźnie myszkuje czy poszukuje tego poparcia na prawo, w, w, również wśród skrajnej prawicy, wśród w środowiskach, no ja bym powiedział wprost, nie kibicowskich, tylko kibolskich, tak? I, no i taki proces pewnie będziemy obserwowali do samego końca tej rozgrywki. Pan Rafał Trzaskowski będzie na pewno swoją ofertę kierował do, do innej grupy elektoratu. I tutaj w, na końcu tej rozgrywki moim zdaniem zadecyduje mobilizacja tej lub drugiej strony sceny politycznej.
Rafał Trzaskowski będzie też szukał poparcia na Warmii i Mazurach. Planuje przyjazdy tutaj?
Rafał Trzaskowski zawsze poszukuje tutaj elektoratu, bywa bardzo często, a zapraszam Państwa, bo już w najbliższy weekend, jutro, w sobotę, w niedzielę będzie, będzie w naszym regionie. Odwiedzi między innymi Gołdap, Ełk, Giżycko, Kętrzyn, Lidzbark Warmiński i Elbląg. Zapraszam Państwa również bardzo serdecznie na otwarte spotkanie z Rafałem Trzaskowskim, które odbędzie się w Kętrzynie w sobotę, w sobotę w Kętrzynie o godzinie szesnastej trzydzieści w hali sportowej.
Kampania prezydencka w Polsce się rozkręca. To tyle na ten temat, a za chwilę porozmawiamy o sprawach międzynarodowych. Rozmawialiśmy kilka minut temu o polskiej kampanii prezydenckiej, a teraz spójrzmy na to, co dzieje się na Zachodzie i co wydarzy się w najbliższy poniedziałek, bo wtedy zaprzysiężenie Donalda Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Co to oznacza na przykład dla Unii Europejskiej? Bo mieliśmy ostatnio taką sytuację, gdy jeden z bardzo bliskich doradców Trumpa, Elon Musk, bardzo doceniał i dowartościowywał skrajną niemiecką alternatywę dla Niemiec. Co to oznacza? Jak to rozumieć? Jakie to dla nas stwarza prognozy?
Po pierwsze chcę powiedzieć, że wybór Donalda Trumpa i jego wypowiedzi na temat współpracy z Europą, współpracy transatlantyckiej w NATO, oczywiście wzmacnia tylko przekonanie, które, które bardzo mocno się utrwala wśród polityków europejskich, że po prostu Europa musi się obudzić i musimy liczyć na siebie sami. Musimy zadbać o swoje interesy, musimy zadbać o gospodarkę europejską, o konkurencyjność naszych produktów. Musimy zadbać również o swoje bezpieczeństwo. Wojna, agresja Rosji na Ukrainę i wojna pełnoskalowa uświadomiła nam, jak wiele krajów po prostu zaniedbało swoje, swoje wojsko i swój system obronny. Okazało się, że przez wiele lat nie inwestowaliśmy w nowoczesny sprzęt, w nowoczesne uzbrojenie, licząc na to po prostu, że, że Ameryka nas obroni.
No teraz Ameryka mówi, że może niekoniecznie, no a dodatkowo jeszcze ludzie bliscy nowemu prezydentowi U S A wspierają takie odśrodkowe ruchy, mam wrażenie, w Unii Europejskiej. No typu właśnie A F D.
No też, jeżeli pan wspomniał tutaj o Elonie Musku, więc no to jest bardzo niepokojące zjawisko, bowiem po raz pierwszy z otwartą przyłbicą y, przedsiębiorca, jeden z najbogatszych, jeśli nie najbogatszy człowiek na świecie, dysponujący swoimi mediami o olbrzymich zasięgach, jawnie próbuje wpływać na wyniki wyborów w Europie, w krajach, w krajach również nie tylko w Europie, ale w innych krajach na świecie. To jest bardzo niepokojące zjawisko, zjawisko, z którym mocno się zderzamy, zjawisko, które spowodowało między innymi anulowanie wyników wyborów w Rumunii. Rumuni po raz pierwszy w Europie postanowili anulować wyniki wyborów, Państwowa Komisja Wyborcza Rumuńska, ze względu na to, że, że wpływy zewnętrzne na, w czasie kampanii wyborczej były jawne i, i, i wrogie, tak? Więc, więc w związku z tym tak, ta kampania, te, to, te, te wyniki wyborów zostały anulowane i, i, i wybory będą powtórzone.
No, czyli tak, mamy ruchy odśrodkowe w samej Unii Europejskiej. W wielu państwach coraz popularniejsze są partie skrajne i, i jawnie antyunijne. Mamy wpływy ze strony i Rosji, o czym wiemy od lat, i teraz ze strony Stanów Zjednoczonych, co jest pewną nowością. Unia Europejska to przetrwa?
Unia Europejska to przetrwa, ale musimy zmienić swoją politykę i zmienić swoje nastawienie o, o konieczności, o konieczności większych wydatków i większej uwagi na zbrojenia już mówiłem, ale też musimy jasno określić swoje priorytety i jasno określić swoje interesy i zadbać o nie, bowiem mieszkańcy, wyborcy europejscy, wyborcy w krajach Unii Europejskiej są coraz bardziej zaniepokojeni, że poziom ich życia w porównaniu z innymi krajami rozwiniętymi spada, że Europa nie rozwija się już tak dynamicznie jak jeszcze dziesięć dwadzieścia lat temu, że przestajemy być liderem rozwoju, liderem wzrostu, liderem konkurencyjności, że udział europejskiego P K B w P K B światowym jest coraz, coraz niższy. Więc jeszcze raz powtórzę, musimy jasno określić swoje interesy i mocno o nie dbać.
Eurodeputowany, szef warmińsko-mazurskich struktur Platformy Obywatelskiej Jacek Protas był gościem Radia Olsztyn. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, życzę Państwu miłego dnia.